Musimy to zakończyć. Weronika, ja już mam dość takiego życia.
Takiego, że cała jestem dla ciebie? Że piorę, gotuję, sprzątam, że dbam o ciebie? Że nie skończyłam studiów i zaraz po maturze poszłam do pracy, żeby ci niczego nie brakowało?
Ja już nie mogę tego słuchać. Co, żeby się uwolnić od ciebie, to muszę sobie w łeb walnąć?
Tomek, ja ci dam spokój. Zostawię ci to mieszkanie, wyprowadzę się na drugi koniec Polski i nigdy więcej mnie nie zobaczysz. Tylko musisz mi jedno obiecać.
Co? Że nie zwiążę się już z żadną dziewczyną? Że się nigdy nie ożenię i tak naprawdę ty do końca będziesz moją kobietą. Jesteś chora.
Wstydzę się, że wtedy nie umiałam mu powiedzieć prawdy, ale bałam się. Bałam się jego reakcji, bałam się swojej reakcji, bałam się, że jak przyznam się do tego wszystkiego, to go stracę, a nie chciałam tego.
To może dzisiaj zabrzmi głupio i nie ma żadnego znaczenia, ale gdy wyszłam od nich z mieszkania, postanowiłam, że się nie poddam. Że będę walczyć o Tomka i żadna stara panna nie będzie mi dyktować, co mam robić. Postanowiłam, że w walce o Tomka wygram ja, a nie ona.
Nie musisz się wyprowadzać, ja się wyprowadzę.
Uspokój się, porozmawiajmy spokojnie. Tomek, ona jest taka młoda, ma z piętnaście lat, a ty jesteś pewnie od niej dwa razy starszy.
To nie jest twoja sprawa.
Proszę cię, nie wyprowadzaj się, nie zostawiaj mnie samej.
Ale dlaczego mam cię samej nie zostawiać? Bo co?
Bo ja nie będę umiała bez ciebie żyć. Zawsze jak pojawia się jakaś kobieta w twoim życiu, to stajesz się dla mnie zły, niedobry, krzywdzisz mnie.
Musimy zacząć inaczej. Ja się tutaj duszę. Ja muszę wyjść z tego domu, żeby żyć normalnie.
Obiecaj mi tylko jedno, że więcej razy się z nią nie zobaczysz.